Piątek, 8 listopada, Mikołaj Gwoździowski, zapraszam na wydarzenia. Sezon wypoczynkowy nad Jeziorem Tarnobrzeskim dobiegł końca, więc prezydent miasta wspólnie ze służbami porządkowymi zorganizował konferencję prasową podsumowującą minione miesiące. W tym roku padło wiele rekordów. Jezioro Tarnobrzeskie bez wątpienia należy do jednej z najpopularniejszych atrakcji całego Podkarpacia. Świadczą o tym liczby, które przedstawił prezydent Tarnobrzega Łukasz Nowak.
I również dorosłych oczywiście taką świadomość, że w tym sezonie przejechało przez nasz akwen, wjechało na nasz akwen ponad 360 tysięcy pojazdów. Były weekendy, w których wypoczywało dziennie ponad 40 tysięcy ludzi. Zarejestrowanych samochodów, czyli tych, których kierowcy opłacili wjazdy, to było ponad 100 tysięcy. I no tutaj jak można powiedzieć, że ten akwen cieszy się coraz większą popularnością. Zresztą widzimy wszyscy, jak świetnie się rozwija, jak jest piękny.
Duża frekwencja wpłynęła także na ogrom pracy służb ratowniczych i porządkowych. Sama policja odnotowała rekordową ilość interwencji, znacznie przewyższającą liczby z roku poprzedniego.
Nasi policjanci na terenie Jeziora Tarnobrzeskiego, jeśli chodzi o służbę na wodzie, wylegitymowali 1348 osób. To jest 1216 osób więcej niż w roku ubiegłym. Kontrolę obiektów pływających mieliśmy 572, czyli ponad 500 więcej niż w roku ubiegłym. Żeby tylko przytoczyć kontrolę stanu trzeźwości kierujących obiektami pływającymi. Prawie 1000 więcej niż w roku poprzednim. Jeśli chodzi o represję karną w postaci mandatów karnych za kąpiel w miejscach zabronionych, mieliśmy 91 więcej takich przypadków, czyli 120. Jeśli chodzi o stan trzeźwości kierujących bądź uczestników na obiektach pływających, 60 przypadków więcej, 78 takich mandatów musieliśmy nałożyć.
To dane dotyczące działań na wodzie. Sporo było także interwencji na terenie wokół jeziora. Te dane przedstawił komendant Straży Miejskiej w Tarnobrzegu Robert Kędziora.
Funkcjonariusze Straży Miejskiej nałożyli 487 mandatów na blisko 50 tysięcy złotych, udzielili 213 pouczeń, wylegitymowali 17 osób i 4 osoby zostały ukarane skierowaniem wniosku do Sądu Rejonowego w Tarnobrzegu.
Jednak najważniejsza liczba w minionym sezonie nad jeziorem to 0. Nie odnotowano bowiem żadnego przypadku utonięcia.
Budynek Starostwa Powiatowego w Tarnobrzegu przeszedł rewitalizację. Po kilkuletniej przerwie otwarto także integralne przejście łączące go z delegaturą Podkarpackiego Urzędu Wojewódzkiego.
Blisko 400 tysięcy złotych kosztowała inwestycja pod nazwą Rewitalizacja w budynku wraz z modernizacją pomieszczeń Starostwa Powiatowego w Tarnobrzegu z dostosowaniem stanowisk do potrzeb osób z niepełnosprawnościami. Zakres zadania obejmował roboty rozbiórkowe, renowację okładzin, lastryko i balustrad schodowych, malowanie ścian, wykonanie okładzin z płyt granitowych i herbu na posadzce.
300 tysięcy złotych to pieniądze pozyskane z budżetu państwa. Pozwoliło to na wymianę posadzek właśnie na których stoimy. To posadzki granitowe na trzech piętrach holu budynku Starostwa Powiatowego, ale to również taka trochę innowacyjna sprawa, której nie było w planach. Pozyskaliśmy środki i dodatkowo środki z budżetu powiatu. Utworzyliśmy biuro obsługi interesantów, które nigdy tu w starostwie nie funkcjonowało. Tam będzie można zostawiać wszystkie pisma, które są kierowane do starostwa. Tam będzie można uzyskać pomoc, informacje dotyczące funkcjonowania poszczególnych wydziałów. Tam będzie można również uzyskać dokumenty, formularze dokumentów, które są do wypełnienia.
Po czteroletniej przerwie otwarte zostało integralne przejście łączące budynek Starostwa Powiatowego z Tarnobrzeską Delegaturą Podkarpackiego Urzędu Wojewódzkiego.
Te dwa budynki funkcjonują razem. Wszyscy petenci, którzy przez te 4 lata przewijali się, w większości przychodzili jednak do miejsca frontowego, do frontowych drzwi Starostwa Powiatowego w Tarnobrzegu i tędy chcieli się dostać do Urzędu Wojewódzkiego. Od dziś już ta możliwość będzie z powrotem udostępniona.
W symbolicznym otwarciu drzwi uczestniczyła wojewoda podkarpacka Teresa Kubas-Hul.
Jak tutaj przyjechałam w lipcu, to byłam bardzo zaskoczona tym, że na drzwiach wisiała kartka, że te drzwi były zamknięte. Ja nie mogłam przejść. To takie symboliczne otwarcie tych drzwi ja traktuję bardzo poważnie. Jest to takie pełne otwarcie się na współpracę administracji rządowej z administracją samorządową. Ja sobie bardzo cenię to, że to mieszkańcy poszczególnych gmin, powiatów obdarowali zaufaniem radnych, wójtów, burmistrzów, prezydentów. Radni wybrali w przypadku powiatu zarządy i dlatego też ta współpraca powinna być bardzo dobra, bez względu na to, jakich wyborów dokonali mieszkańcy.
Uroczystościom towarzyszyło otwarcie wystawy prac Piotra i Witolda Adamczyków pod tytułem Współbrzmienie 2. Obrazy ich autorstwa zdobią ściany na pierwszym piętrze budynku.
Uważam, że tego typu sztuka, bo tu zarówno jest widoczna sztuka abstrakcyjna, jak i sztuka z elementami takimi troszeczkę realistycznymi, gdzieś tam jakieś widoczne są słońca, księżyce, elementy, które przejawiają się w tej drugiej części tutaj, po tej drugiej stronie ściany, koresponduje z wnętrzem jakby całej scenerii, czyli a nie może być tak, że wchodzimy do biura czy tam do urzędu i jest to tylko takie zimne, prawda, surowe i te obrazy ożywiają to, nadają klimat temu pomieszczeniu.
Wystawa ta to początek planowanych cyklicznych ekspozycji dzieł lokalnych artystów, które będą się pojawiać w holu starostwa.
Ponad 40 dzieci wraz z nauczycielami z miejscowości Trzebień w gminie Bolesławiec przez cały tydzień poznaje najważniejsze atrakcje północnego Podkarpacia oraz Sandomierza. W ten sposób choć na chwilę mogą zapomnieć o trudnych wydarzeniach związanych z powodzią, jaka niedawno nawiedziła ich region. Mieszkańcy gminy Gorzyce czy Baranów Sandomierski dobrze wiedzą, czym jest Wielka Woda. Pamiętają, jakie spustoszenie sieje ten żywioł i jak ważna jest pomoc płynąca z solidaryzującego się kraju. Doświadczyli tego dwukrotnie, w 2001 i 2010 roku. Dlatego też, kiedy niedawna powódź nawiedziła południowo-zachodnią część Polski, oba samorządy ruszyły z natychmiastową pomocą. 25 września do kilku wsi w gminie Bolesławiec dotarł konwój z osuszaczami i najpotrzebniejszym sprzętem do usuwania skutków powodzi. Teraz przyszedł czas na kolejny gest wsparcia, czyli zorganizowanie zielonej szkoły dla uczniów ze szkoły w Trzebieniu.
Chciałbym zapewnić, że przez ten okres czasu, tygodniowy okres, który będą tu przebywać, na pewno wszyscy będą czuli się komfortowo, będą na pewno zaopiekowani. Przygotowaliśmy szereg atrakcji właśnie po to, żeby przynajmniej na chwilę wszyscy mogli zapomnieć o tych trudnych sytuacjach.
Wspomnianych atrakcji przewidziano wiele. Zwiedzanie Sandomierza, Zamku Tarnowskich i Jeziora Tarnobrzeskiego, Muzeum Bombki Choinkowej i jednostkę wojskową w Nowej Dębie, zamek w Baranowie Sandomierskim, a w Zalesiu Gorzyckim wspólne pieczenie gorzyczaków z tamtejszym kołem gospodyń wiejskich. Był też czas na naukę i zwiedzanie mobilnego Centrum Nauki Łukasiewicz.
Pamiętamy dokładnie, jak to niefajnie jest, jak woda zalewa domy i chcielibyśmy, żeby to był trochę taki oddech i odpoczynek dla tych dzieci. Tutaj jest to forma zielonej szkoły i od razu odpowiadam, bo już było takie pytanie, że dlaczego w takim razie nie ma cały czas lekcji, dlatego że uczymy się bardzo różnie, uczymy się no właśnie przez doświadczenie, przez zwiedzanie i myślę, że taka forma edukacji jest jeszcze dużo lepsza.
Co ważne, wszystkie atrakcje były bezpłatne.
Bardzo gorąco chciałbym podziękować wszystkim samorządom, instytucjom, firmom, fundacjom, które przyczyniły się i wsparły to nasze przedsięwzięcie, bo to pokazuje właśnie, że w tych trudnych chwilach potrafimy się jednoczyć i pomagać bez względu na wszystko.
Bardzo nam się miło zrobiło, że inne gminy zainteresowały się naszą tragedią, jaka oczywiście tutaj nas dotknęła, mieszkańców, dzieci przede wszystkim, no i nas tutaj, pedagogów. Chcieliśmy przede wszystkim podziękować dyrekcji, gminie, wójtowi w imieniu naszej pani dyrektor, w imieniu całej naszej gminy Bolesławiec za wsparcie i za pomoc, jaka została nam dana.
Radni powiatu tarnobrzeskiego zatwierdzili program naprawczy Nowodębskiego Szpitala. Sesja była także okazją do przedstawienia wyniku audytu zewnętrznego, jaki został przeprowadzony w placówce.
Tydzień temu radni Tarnobrzega rozmawiali o problemach wojewódzkiego szpitala. Teraz przyszedł czas na placówkę powiatową. W przedłożonym sprawozdaniu finansowym strata na koniec 2023 roku była na poziomie 4 238 000 złotych netto.
Ta sytuacja jest sytuacją, która nie jest dobra dla funkcjonowania szpitala, natomiast to też nie jest tak, że ona dotyczy tylko szpitala w Nowej Dębie. Szpitale powiatowe borykają się z problemami finansowymi i na pewno tutaj ten główny ciężar z właśnie tych wszystkich działań skupiony jest na to, żeby ustabilizować tę sytuację finansową na dzień dzisiejszy.
O kondycji finansowej decyduje wiele czynników, jak mówił podczas spotkania radnych dyrektor szpitala Jakub Dzik. W zasadzie wszystkie oddziały generują stratę.
Oczywiście tutaj możemy mówić o wycenie świadczeń, możemy mówić o ilości procedur, o wysokości kontraktów z Narodowym Funduszem Zdrowia, o rosnących kosztach bieżącego funkcjonowania, o kosztach wynagrodzeń. To wszystko wpływa później na kondycję finansową. Na pewno trzeba patrzeć zarówno na stronę kosztową, ale też trzeba szukać nowych kontraktów z Narodowym Funduszem Zdrowia, nowych świadczeń, które mogą być udzielane po to, żeby ten przychód też w szpitalu budować, po to, żeby te świadczenia były wykonywane w sposób optymalny, szybki, skuteczny, dobry, tak żeby tutaj tych pacjentów, ci pacjenci czuli się zaopiekowani, żeby ten pacjent był nie tylko w opiece w trybie hospitalizacji, ale też w opiece ambulatoryjnej.
O takich procesach jest mowa m.in. w programie naprawczym Samodzielnego Publicznego Zespołu Zakładów Opieki Zdrowotnej, jaki został zatwierdzony przez powiatowych radnych podczas sesji.
Chcemy się oprzeć na pewno o rozwój psychiatrii, bo tutaj widzimy bardzo duże potrzeby w tym zakresie. Widzimy, jak lawinowo po COVID-zie rosną potrzeby, rośnie ilość udzielanych świadczeń, ale też widzimy, jak wyglądają kolejki do lekarzy specjalistów. I myślę, że rozwój psychiatrii jest czymś nawet naturalnym, bym powiedział, dla Nowej Dęby. To jest jedna kwestia. Druga kwestia to jest postawienie na podstawową opiekę zdrowotną, na POZ, po to, żeby tutaj właśnie wejść w opiekę koordynowaną, po to, żeby ten pacjent czuł się właśnie zaopiekowany. Nasycenie podmiotów leczniczych w regionie jest bardzo duże i tutaj niewątpliwie ta bliskość funkcjonowania wielu podmiotów w niedalekiej odległości od siebie sprawia, że pomimo tego, że nie ma rejonizacji, to trzeba tutaj wejść mocno w tą opiekę koordynowaną.
Jeśli chodzi o program naprawczy szpitala, myślę, że naprawdę jest bardzo dokładny, jest skrupulatny. Jeśli chodzi o te działania, które dyrekcja szpitala chce przedsięwziąć w najbliższym czasie, Nam może szerzej to wszystko zostało przedstawione, bo to godziny rozmów z dyrekcją szpitala. Myślimy, że no przyniesie on same, same korzystne efekty. Sprawa POZ-u, sprawa rozwoju psychiatrii, na którą jest wielkie zapotrzebowanie w tej chwili. To chyba trafne decyzje. No zobaczymy, oczywiście zagłosowaliśmy za programem naprawczym szpitala, popieramy ten program naprawczy, no i będziemy czekać na jego efekty.
Podstawowa opieka zdrowotna będzie czymś nowym w nowodębskiej lecznicy. Dyrekcja pracuje obecnie nad ofertą, którą chce złożyć do Narodowego Funduszu Zdrowia po to, by móc rozwijać się i oprzeć działalność na opiece koordynowanej.
Zespół szkół w Gorzycach uczestniczy w kilku dużych projektach. Wszystkie są dofinansowane ze środków unijnych na łączną kwotę ponad 6 milionów złotych.
W czerwcu tego roku Gorzycki Zespół Szkół podpisał umowę z Wojewódzkim Urzędem Pracy w Rzeszowie na realizację zadania Uczeń 4.0 Inteligentne specjalizacje, Inteligentna szkoła, którego wartość przekracza 2 miliony złotych.
Jest to projekt taki miękki, bardziej nastawiony na szkolenia uczniów. Podstawą tam są przede wszystkim staże dla uczniów. W tym roku zrealizowaliśmy dużą część staży, bo opuściliśmy 49 osób z 74, które docelowo mają pójść.
Zajęcia uczniowie odbywali w 11 zakładach zlokalizowanych w Sandomierzu, Gorzycach, Zaleszanach, Wrzewach i Stalowej Woli.
Jestem w trzeciej klasie mechatronicznej w Gorzycach. W te wakacje odbyłem staż w MC Diam w Sandomierzu. Zajmowałem się tam obsługą maszyn do produkcji lin diamentowych oraz poprawianiem swoich umiejętności na tokarkach, frezarkach. Ogólnie to bardzo mi się podobało i polecam go innym. Jakby taki projekt odbył się ponownie, to byłbym bardzo zadowolony i chętny.
Jestem uczniem trzeciej klasy technikum informatycznego. Podczas stażu mogłem wykorzystać wiedzę i umiejętności zdobyte w szkole i doskonaliłem posiadane już umiejętności, ale miałem także okazję nauczyć się nowych. Dla mnie to bardzo, bardzo pozytywne doświadczenie.
Jestem w trzeciej klasie na profilu mechatronika w Gorzycach. W tej wakacji odbywam staż w zakładzie Mirian. Zajmowałem się tam nauką usługi maszyn, takich jak tokarka, frezarki. Robimy to w Gorzycach i dzięki temu poprawiłem swoje umiejętności.
Jestem uczniem klasy trzeciej technikum o profilu informatycznym. Za dobre wyniki w nauce brałem udział w płatnych stażach uczniowskich, dzięki którym nauczyłem się obsługi paru ciekawych programów z zakresu informatycznego. Sumiennie wykonywałem zadane mi zadania. Podczas stażu zdobyłem nową wiedzę i wykorzystałem swoją obecnie nabytą.
Wszystko to, co się nauczyli tu, to na pewno, jak również na stażach, to otwiera im tutaj furtki, wszelkie bramy do tego, żeby mogli piąć się na poziomach takich edukacyjnych, jak również biznesowych. Także szkoła robi faktycznie bardzo dużo.
Z projektu skorzystają i nauczyciele, bowiem również z myślą o nich przygotowano szkolenia, przewidziane są również zakupy.
W ramach tego projektu chcemy kupić drony do patrolowania lasów, do patrolowania wałów, do badania jakości powietrza, ale idziemy też w nowoczesne technologie, w technologie wirtualne. Kupujemy platformę do robienia materiałów przy użyciu okularów VR-ów, bo nie chcemy poprzestać na zakupie tylko jakichś kilku filmów, które nam zilustrują pewne rzeczy, ale zdajemy sobie sprawę, że ta technologia zarówno w nauce, jak i technice będzie się rozwijała. Oczywiście, jeżeli kupujemy drony, to chcemy też wyszkolić i nauczycieli jako pilotów dronów, którzy mogliby szkolić później dalej uczniów.
Jak mówi wicedyrektor Jarosław Augustynowicz, placówka idzie w kierunku szerszej digitalizacji danych, poprawy informacji oraz dostępu dla osób niepełnosprawnych poprzez chociażby organizację kiosków informacyjnych przy wejściach głównych. Zespół szkół w Gorzycach jest także w trakcie realizacji dużego projektu inwestycyjnego o wartości przekraczającej 4 miliony złotych. Część tej kwoty przeznaczona jest na remonty, pozostała na doposażenie w zakresie inteligentnych specjalizacji.
W ramach tego projektu z dwóch starych hal zrobimy 4 nowe hale za około 1 milion złotych, a 3 miliony złotych pójdzie na wyposażenie tych 4 nowych hal w najnowsze obrabiarki, tokarki oraz roboty przemysłowe.
Kupujemy centrum frezarskie pięcioosiowe, centrum tokarskie z osią Y i z wrzecionem przechwytującym, czyli idziemy jakby poziom wyżej w stosunku do tego, co tutaj Państwo widzicie za moimi plecami. Chcemy kupić 4 roboty przemysłowe w dwóch różnych systemach. Jednego robota posiadamy, ale cały automotyw idzie w robotyzację. My też musimy iść w tym kierunku. Do tego chcemy dokupić jeszcze robotów edukacyjnych, tak żeby ten proces edukacji był procesem przede wszystkim skutecznym, dynamicznym, ale też bezpiecznym dla ucznia. Środki multimedialne też będą oczywiście dokupione, oprogramowanie symulacyjne.
Szkoła powalczyła również o środki z tzw. funduszy norweskich w ramach projektu dotyczącego ochrony środowiska. Dzięki temu placówka wiele zyska.
Szkoła zaopatrzy się w maszynę do recyklingu, w kosze do segregacji odpadów, będziemy sadzili drzewa oraz odbędą się różnego rodzaju konkursy dotyczące ochrony środowiska z bardzo atrakcyjnymi nagrodami. W Zespole Szkół w Gorzycach napisaliśmy również kilka projektów międzynarodowej wymiany młodzieży w ramach programu Erasmus. Projekty te są w tym momencie w trakcie oceny merytorycznej i formalnej.
Wszystkie realizowane przez szkołę projekty wzajemnie się uzupełniają. Zakupy, podniesienie umiejętności uczniów i kwalifikacji nauczycieli da możliwość rozwoju na kolejne 10 lat.
Uważam, że po zakończeniu realizacji tych projektów, a więc po okresie około 2 lat, Zespół Szkół w Gorzycach będzie jedną z najlepiej wyposażonych szkół zawodowych w Polsce. Obecnie kształcimy w kierunkach technik mechanik, mechatronik, informatyk, programista, logistyk i ekonomista. Uczniowie tych kierunków z pewnością dzięki bardzo dobremu wyposażeniu, dzięki pracy w nowoczesnych laboratoriach i pracowniach będą bardzo dobrze przygotowani do zdania egzaminów zewnętrznych, do podjęcia pracy oraz do kontynuacji dalszej nauki na uczelniach wyższych.
Wraz z nadejściem jesieni i spadkiem temperatury ruszył sezon grzewczy. Niesie on ze sobą jednak zagrożenie w postaci zatrucia tlenkiem węgla. Państwowa Straż Pożarna w Tarnobrzegu prowadzi więc akcję pod tytułem Czujka na Straży Bezpieczeństwa. Kampania ma na celu zwrócenie uwagi na zagrożenia, które występują w czasie sezonu grzewczego. Działania strażaków ratujące życie w przypadku zaczadzeń wywołanych ulatnianiem się tlenku węgla są prowadzone regularnie, a ich ilość niestety nie spada.
Według naszych statystyk, statystyk Państwowej Straży Pożarnej, właśnie w tym czasie, kiedy rozpoczynamy ogrzewanie naszych domów, naszych mieszkań, powstaje zwiększona ilość pożarów w tych obiektach mieszkalnych oraz powstaje zwiększona ilość zatruć tlenkiem węgla.
Tlenek węgla jest szczególnie niebezpieczny ze względu na swoje właściwości. To gaz niewyczuwalny zmysłami człowieka. Dostaje się do organizmu przez układ oddechowy, a następnie jest wchłaniany do krwioobiegu. Uniemożliwia prawidłowe rozprowadzanie tlenu we krwi, powodując przy długotrwałym narażeniu w większych dawkach śmierć przez uduszenie.
Dlatego apelujemy do mieszkańców przede wszystkim o prawidłową wentylację w pomieszczeniach mieszkalnych. Wszędzie, gdzie w obiektach są użytkowane piece grzewcze opalane paliwem stałym, ciekłym czy gazowym, powinna być przede wszystkim zapewniona odpowiednia wentylacja. Więc pamiętajmy o przeglądzie przewodów kominowych, tych wentylacyjnych i tych spalinowych. Oczywiście nie zasłaniajmy kratek wentylacyjnych. To jest sytuacja, z którą się spotykamy jako strażacy. Pamiętajmy o tym, że aby ta wentylacja była prawidłowa, no musi być drożność tych kratek. Zasłonięcie powoduje niedrożność i ta wentylacja jest nieprawidłowa.
Znaczącą ochroną przed zaczadzeniem jest czujnik tlenku węgla. O jego zakup i montaż apelują strażacy. Więcej informacji na ten temat można znaleźć na stronie Państwowej Straży Pożarnej. Dzieci z tarnobrzeskich przedszkoli wzięły udział w trzecim międzyprzedszkolnym festiwalu pieśni i piosenki patriotycznej pod nazwą Tobie Polsko.
Festiwal odbył się już po raz trzeci, licząc po przerwie spowodowanej pandemią. Jego organizatorem jest katolickie przedszkole imienia Świętego Józefa w Tarnobrzegu.
Zaprosiliśmy wszystkie przedszkola z miasta Tarnobrzega, tym bardziej cieszymy się, że tak licznie do nas dzisiaj przybędą, bo przybędzie aż 15 przedszkoli. Cieszymy się z tego bardzo, bo widać, że to najmłodsze pokolenie chce pielęgnować tak ważne wydarzenia z życia naszego kraju. Nie są już to piosenki te sprzed Wieków, że tak powiem, ale piosenki przystosowane do dzisiejszej rzeczywistości, które przemycają bardzo ważne wartości patriotyczne. Na pewno jest to miłość, wierność, oddanie swojej ojczyźnie. Myślę, że to jest to, co na co dzień pielęgnujemy w naszych dzieciach.
Na powitanie dzieci obejrzały patriotyczną, bardzo artystyczną i metaforyczną inscenizację w wykonaniu przedszkolaków z katolickiego przedszkola. Potem przyszedł czas na występy dzieci. Oglądane i oklaskiwane były przez swoich rówieśników, a także opiekunów, rodziców i dyrektorów przedszkoli. Nie oceniała ich żadna komisja konkursowa.
To festiwal i jak co roku w naszym festiwalu zwycięzcą jest każdy. Każdy przedszkolak otrzyma dzisiaj upominek, nagrodę za to, że dzisiaj był i tak godnie reprezentował swoje przedszkole.
Nasi przodkowie, duzi i mali, dla nas tę Polskę odzyskali. Toczyli bitwy, sił nie szczędzili, byśmy dziś w wolnej Polsce żyli. 11 listopada to taka ważna data. Polacy Polskę odzyskali, walczyli duzi oraz mali. 11 listopada to taka ważna data. Polacy Polskę odzyskali, walczyli duzi oraz mali.
Policjanci z Komendy Miejskiej Policji w Tarnobrzegu podsumowali akcję Znicz 2024. Na szczęście mieszkańcy naszego miasta i powiatu, uczestnicy ruchu drogowego, byli ostrożni i nie doszło do żadnego poważnego i tragicznego w skutkach zdarzenia.
Akcja Znicz przeprowadzana jest w całej Polsce zawsze w czasie Świąt Wszystkich Świętych. Jest to czas wzmożonej pracy policji i przeprowadzanych kontroli. W Tarnobrzegu policjanci rozpoczęli swoje działania związane z tą akcją już w czwartek 31 października.
Największe, że tak powiem, dla nas zagrożenie niósł dzień 1 listopada, gdzie wiadomych względów spodziewaliśmy się wzmożonego ruchu pojazdów pieszych, zwłaszcza w rejonie nekropolii, szczególnie w Tarnobrzegu, ale także na terenie gmin powiatu tarnobrzeskiego. Od wczesnych godzin rannych monitorowaliśmy już sytuację panującą przy wszystkich cmentarzach znajdujących się zarówno na terenie miasta, jak i na terenie naszego powiatu i w przypadku występowania sytuacji, która wymagała naszej interwencji, przekierowywaliśmy patrole w odpowiednie miejsca. Stałe punkty kontrolne znajdowały się, wiadomo, na trzech największych tarnobrzeskich nekropoliach, gdzie W systemie ciągłym dbaliśmy o bezpieczeństwo pieszych, udrażnialiśmy ruch pojazdów. W przypadku takiej konieczności kierowaliśmy też ręcznie ruchem drogowym.
W czasie świątecznym nie wydarzyły się żadne poważne wypadki. Na drogach miało miejsce 15 kolizji, w tym dwie z udziałem dzikiej zwierzyny. Na szczęście w żadnej z nich nikt nie ucierpiał fizycznie, nikt też nie potrzebował pomocy medycznej. Wobec 57 osób zastosowano mandaty karne.
2 listopada, w dzień zaduszny, na Starym Cmentarzu na Piaskach w Miechocinie wystawiono spektakl pod tytułem Uczę się ciebie, człowieku. Było to podziękowanie dla wszystkich tych, którzy dzień wcześniej wsparli kwestę na rzecz najstarszej tarnobrzeskiej nekropolii.
Spektakl będący podziękowaniem za wsparcie kwesty tradycyjnie przygotowują uczniowie Szkoły Podstawowej nr 6 w Miechocinie. Reżyserką montażu słowno-muzycznego jest dyrektorka szkoły Wilhelmina Kropornicka.
Chcieliśmy przygotować muzyczną podróż przez kontynenty, poetycką podróż przez poetów współczesnych, po to, żeby oddać hołd i szacunek zarówno tym, którzy wyznają wiarę, ale także tym, którzy się z wiarą nie pogodzili. Poprosiłam nauczycieli, naszych muzykujących nauczycieli i takich, którzy i grają, i recytują, i śpiewają, i działają zespołami, żeby nas wsparli muzyką, śpiewem, gestem, wszystkim. To przede wszystkim, tak jak jest na plakatach, to jest bardzo duży wyraz szacunku naszego dla tych wszystkich, którzy wczoraj i kwestowali, ale też tych, którzy dawali datki.
Bardzo się cieszę, że również od kilkunastu lat możemy w Dzień Zaduszny spotkać się tutaj na tym cmentarzu, na który kwestujemy. I to nasze spotkanie jest, tak jak w całej Polsce, modlitwą za tych, którzy tutaj leżą na tym cmentarzu, ale równocześnie jest swoistym podziękowaniem, bo tak chcieliśmy, żeby było dla tych wszystkich, którzy kwestowali, którzy brali czynny udział w tej naprawdę niezwykle ważnej dla Tarnobrzega akcji, bo chcę powiedzieć, ja nazywam to miejsce i ten cmentarz matką wszystkich tarnobrzeskich cmentarzy. Chcę przypomnieć, że jest to cmentarz starszy od cmentarza Rakowickiego czy Powązkowskiego, jeden z najstarszych w Polsce, a więc warto zadbać o historię, bo na tych tablicach nagrobnych tak naprawdę jest historia naszego miasta i naszej okolicy.
Jeśli chodzi o datki na renowację najstarszej tarnobrzeskiej nekropolii, to tarnobrzeszanie po raz kolejny wykazali się hojnością i wielkim sercem. Kolejny rok i kolejny kwotowy rekord. Tym razem w ramach kwesty udało się uzbierać ponad 30 tysięcy złotych.
Nie chodzi oczywiście tutaj o żadne bicie rekordów, ale cieszy nas, że co roku ta suma powiększa się. Ja bardzo chcę dzisiaj z tego miejsca podziękować wszystkim, po pierwsze, którzy kwestowali, a po drugie tym, którzy wrzucali do Puszek, pieniążki.
Obecnie kończy się renowacja czterech nagrobków, która była możliwa dzięki pieniądzom uzyskanym z poprzedniej kwesty. Udało się też odnowić pomnik Michała Marczaka. Zmiany na cmentarzu są widoczne. Z roku na rok to miejsce odzyskuje dawny blask. Mimo to jest jeszcze wiele do zrobienia.
Chcę powiedzieć i uświadomić ludzi, że renowacja nagrobka o dużej wartości historycznej czy artystycznej to jest kwota 20, a nawet i więcej tysięcy złotych, a więc to jest skala potrzeb. Oczywiście część nagrobków, które udało nam się zrekonstruować, one wymagały trochę mniejszych środków, ale chcemy teraz zabrać się, mówiąc kolokwialnie, za te, które rzeczywiście są, raz wymagają szybkiego działania, a dwa są ważne, tak pod względem historycznym, jak i artystycznym, a to niestety kosztuje.
I na dzisiaj to już wszystko. Zaraz po wydarzeniach zapraszam Państwa na sport, programy bardzo kulturalnie i pytamy wprost. A we wtorek 12 listopada o godzinie 17:15 na program z życia samorządu i miasta, a tuż po nim na wyjątkowy koncert o tematyce niepodległościowej pod tytułem Uwięziony ptak nie śpiewa. Zachęcam do śledzenia naszej strony internetowej oraz profili w mediach społecznościowych, gdzie na bieżąco informujemy o tym, co się dzieje w mieście i regionie. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.